We Wrześni ruszył Tydzień Przedsiębiorczości. Wydarzenie jest skoncentrowane między innymi wokół tematu podnoszenia kwalifikacji zawodowych pod kątem lokalnego rynku pracy i mówiono o nim w czasie konferencji w Powiatowym Urzędzie Pracy. Zaplanowane na ten tydzień spotkania są także bardzo interesujące, a na koniec jest przewidziany także koncert nawiązujący do tematu.
Zaczynamy konferencją nazwaną Powiatowy Dzień Pracodawcy. W zeszłym roku już próbowaliśmy i, i kontynuujemy to, co zaczęliśmy. Podczas dzisiejszej konferencji tematy dotyczące przede wszystkim rozwoju firm, możliwości pozyskiwania środków unijnych, środków europejskich, też oferta instytucji szkoleniowych lokalnych, również troszkę o PFRON-ie i możliwości dofinansowania kosztów wynagrodzeń osób z niepełnosprawnościami. Też blok dotyczący nowego podejścia do współpracy z Urzędem Pracy. Tutaj moja osoba będę, będę to prezentować. Poza tym dzisiaj mamy dyżur specjalisty do spraw funduszy europejskich. Jest to ogólnodostępny dyżur dla każdego do godziny trzynastej trzydzieści cały dzień. Oraz targi, takie troszkę prezentacja instytucji szkoleniowych, które w teren- na terenie powiatu wrzesińskiego realizują różnego rodzaju formy wsparcia, formy rozwoju, bezpłatne i płatne. Także myślę, że inicjatywa, która rozwinie się na przyszłość. Kolejny tydzień wydarzenia adresowane do różnych grup, bo dotykamy też tematu zatrudniania osób z niepełnosprawnościami. Planujemy taki panel dla pracodawców, to w poniedziałek, i panel dla osób z niepełnosprawnościami na temat możliwości wsparcia, rozwoju kariery. To później blok dotyczący przedsiębiorczości A B C własnego biznesu. W kolejnych dniach dzień otwarty z instrumentami wsparcia, czyli na co i na jakich zasadach można pozyskać pieniądze z Urzędu Pracy dla pracodawców i przedsiębiorców. Później giełda pracy z aresztem śledczym oraz e, chyba wszystko. Zamykamy temat koncertem Lalu Slawickiej, która e, śpiewa troszkę w klimatach e, swoich doświadczeń związanych z wypaleniem zawodowym i przeciwdziałaniu stresowi w pracy.
O głównej bolączce rynku pracy mówił starosta wrzesiński Dionizy Jaśniewicz.
Podstawową bolączką rynku pracy jest brak rąk do pracy, co może być paradoksalne, kiedy wydaje nam się, że jesteśmy w kryzysie, ale tak naprawdę brakuje rąk do pracy odpowiednich, tak? Czyli ludzi o odpowiednich kwalifikacjach. Teoretycznie mamy na rynku pracy pracowników, którzy mogliby wykonywać różnego rodzaju zadania, tego, ale kiedy okazuje się, że firma poszukuje konkretnego pracownika z konkretnymi umiejętnościami, no to okazuje się, że nie do końca Jest to przygotowanie, które odpowiada pracodawcom. Cała sztuka dzisiaj polega, tak, bo nie mamy do czynienia z falą bezrobocia, jak to było jeszcze kilkanaście lat temu, ale zadanie do wykonania to jest wykonanie tej roboty, aby przygotowywać ludzi o odpowiednich kwalifikacjach. Dzisiaj procesy produkcyjne i obsługowe się bardzo komplikują, w związku z tym wymagane są szczególne umiejętności i tych umiejętności powinni pracownicy uczyć się w różnego rodzaju formach, tak? Nie tylko w szkołach czy po dyplomówkach, ale różnego rodzaju kursach kwalifikacyjnych i w formach doraźnego zdobywania różnego rodzaju kwalifikacji, żeby ten rynek pracy był maksymalnie elastyczny.
Pracownik, ale także firmy muszą rozpoznać, jak budować kompetencje, które dadzą i jednym, i drugim finalnie większe możliwości na rynku pracy.
Przede wszystkim traktować szkolenia, rozwój pracowników jako inwestycję, a nie jako koszt. To jest istotne przy dzisiejszych zmianach technologicznych, gdzie finanse firmom pozwalają już na konkurowanie ze sobą i to jest ta łatwiejsza część rozwoju technologicznego, ale trudniejsza część to jest rozwój pracowników. I dlatego szkolenia, rozwój ich to jest inwestycja, która się powinna spłacić w jak najszybszym czasie, właśnie przez to, by wykorzystywać tą technologię dzięki kompetentnym, rozwiniętym pracownikom. Generalnie to zależy od firm, ale Powiatowy Urząd Pracy, który wychodzi z ofertą możliwości rozwoju nie tylko osób bezrobotnych, ale także wspierać lokalny, lokalnych przedsiębiorców we współpracy z Powiatowym Centrum Edukacji właśnie i nie tylko innymi jednostkami szkolącymi, organizującymi rozwój pracowników, oferuje im za przystępne kwoty rozwój taki, który jest wymagany przez technologię, przez rynek pracy, przez to, po to, żeby być i zachować konkurencyjność tych firm na rynku lokalnym tutaj wrzesińskim, ale też szerzej na rynku ogólnopolskim, a w niektórych przypadkach dzisiaj będziemy mieli przedstawicieli firm na rynku ogólnoświatowym. Przemysł, produkcja, ale też nie można się skupiać tylko na branży takiej właśnie przemysłowej, także branża usługowa, sektor bankowy to są przestrzenie, w których szkolenia, rozwój pracowników jest tak bardzo istotny w kontekście sztucznej inteligencji i rozwoju tych technologii I T.
W powiecie wrzesińskim stopa bezrobocia waha się obecnie na poziomie czterech procent. Co ciekawe, wśród pracowników wykwalifikowanych najbardziej brakuje obecnie księgowych. Ręce do pracy od zaraz są potrzebne w handlu, przemyśle i produkcji.